Witam, oto fazer 77, czyli jak to piszą, fazer 77 Detector wielofunkcyjny jednobiegunowy próbnik instalacji elektrycznych z detektorem przewodów pod napięciem. Bardzo prosty w użyciu, bardzo przydatne urządzenie. Pierwsze, sprawdzamy, czy jest prąd. Tak, jest prąd. Tu jest faza, prądu nie ma. Co będzie, jak wciśniemy? <laughs> Pokazuje ciągłość przewodu. Tutaj nie ma. Tutaj jest. Tutaj mamy przewody pod napięciem. I żeby wykryć przewody w ścianie, wciskamy ten przycisk. I w momencie, kiedy ta lampka nam świeci, mierzymy tutaj nad gniazdkiem. Nie powinien wykrywać, dopiero teraz, gdy zapalimy. Teraz wykrywa przewód pod napięciem w ścianie. Tutaj z tyłu mamy próbnik intensywności. Min max. Tak przesuwamy. Jest max. Wtedy wyczuwa aż za dobrze, można przewody powiedzieć. Jest zbyt czuły. Bo nic nie zmienia, tylko pokazuje od razu. Zmniejszamy. No, nie na minimum, ale na dużo mniej. Teraz, czy wykrywa przewody? Wykrywa. Tutaj mamy, widzimy przewód na wierzchu. Tutaj widzimy, jest przewód. Tutaj już przewodu nie ma. Przewód. I czym dalej, tym gorzej, tym słabiej świeci. Jeszcze warto zmniejszyć jego intensywność. Tutaj tym pokrętłem zmniejszamy intensywność i znowu badamy przewody. Wykrywa przewód, choć teoretycznie nie powinien. O, tutaj widać jest przewód. Nie ma przewodu. Jest przewód. Od razu inny dźwięk i lampka intensywniej świeci. Tutaj nie powinien świecić. Dlaczego? Gdyż przewód nie jest pod napięciem. Przewód pod napięciem jest dopiero w tej chwili. Zmniejszyliśmy jeszcze czułość. Światło jest wyłączone. Nie wykrywa. Tu. Hehe, nie wykrywa. Zwiększamy czułość. Trochę. Coś wykrywa. Tu. Wykrywa przewód.
Ale ustawiliśmy bardzo niską czułość. Wykrywa tu. Wykrywa. Delikatnie wykrywa. Włączamy światło, dopiero w tym momencie przewód znajduje się pod napięciem. Tak. A tak przy zapalonym świetle. Dobra. Sprawdźmy jeszcze tutaj. Trochę zmienimy czułość. Wykrywa. Nie wykrywa. To jest przewód od instalacji oświetleniowej. Dalej nie wykrywa. Czułość jest za mała. Zwiększamy czułość. Nie wykrywa. Przewodu pod napięciem oczywiście. O. Teraz zaczyna wykrywać. Jest przewód. Obok nie ma. Więc trzeba się pobawić z ustawianiem. Tak. Nie wykrywa, bo wykrywa przewody tylko pod napięciem. Tutaj do tego naszego pięknego gniazdka wykrywa bardzo dobrze, bardzo czuły. Następne gniazdko. Tutaj przewód wykrywa, no jest podłączony, lodówka jest podłączona. O, tutaj proszę, za duża guma. Już nie wykrywa. Przewód idzie tutaj. Tu. Nic. Zbyt mała. Teraz trochę podwyższyliśmy. I znajduje przewód. Proszę. Pyk. Jest przewód. No, pokazuje, nie ma przewodu. Tu świeci, że jest przewód. Tu przewód. Tutaj też już pokazuje. Tu sprawdzamy, czy jest prąd po prostu. Jest. Tu nie ma fazy. Tu jest faza, tu nie ma fazy. Przewodu tutaj nigdzie nie ma. Tu jest przewód. I tutaj. To się zgadza, bo to gniazdko jest właśnie przewodem łączone tutaj. Nie tu. I tak. Więc jak to się mówi, najlepszy przyrząd do no. Wciskamy ten czarny przycisk, tu regulujemy intensywność, czułość. Znajduje przewód? Nie znajduje. Nie ma przewodu. Jest przewód. Teraz są dwa przewody, bo w sumie faktycznie tutaj nie idzie od tego gniazdka przewód. O, tutaj.
Intensywność za duża. Tu wyraźnie pokazuje, że jest przewód, tutaj pokazuje, że nie ma, tu jest. Tu nie ma przewodów żadnych, ale coś pokazuje. Zmniejszmy czułość. Troszkę zmniejszyliśmy czułość. Tutaj coś pokazuje, ale nie ma tu. Wyraźnie pokazuje, że jest. No tak, nie no, jest przewód pod napięciem tutaj, bo też gniazdko idzie zasilanie. Tutaj jest przełącznik i jak gdyby no. Teraz tutaj nic nie znajduję. Nic. Zapalamy. Dokładnie, no trzeba to dokładnie ustawiać ten mierzenie ciągłości przewodów. Dotykamy palcem i tutaj. To znaczy, że przewód ma ciągłość. Tutaj dotykamy tego bolca, jednym końcem dotykamy przewodu, drugi dotykamy palcem i widać jest ciągłość. Tutaj się nie łączy. Przewód sprawdza, czy obwód elektryczny działa i jest zamknięty. Kolejna przydatna funkcja. Tutaj zasilany jest na trzy małe, płaskie baterie, czy jak to się tam nazywa, jest w instrukcji obsługi, co to za baterie. Przyrząd kosztuje ogólnie, tutaj podnosimy to i wysuwamy. O, i tak się prezentują trzy baterie. O, dotknąłem, proszę. Tutaj czy przewodzę prąd? O, nie przewodzę. Nie, przewodzę. <laughs> Tak, dotykam tego i tego. No, jakoś widać słabo dziś przewodzę prąd. Może jest słabo. O, tak się sprawdza, czy przewody są. Tutaj te trzy baterie zasilanie. Ciekawe, czy na długo to trwa. Przyrząd kupiłem za 28 zł na Allegro. Kupowałem kilka rzeczy w danym sklepie i to jest sprzęt niby powystawowy, więc używany. Jak widać działa. Sprzęt ten kosztuje nawet 24 zł. Tyle widziałem na Allegro. Tutaj tą klapkę zamykamy. Wymiana baterii nie powinna być kłopotliwa. Robię jedną ręką, bo drugą nagrywam. <laughs> Haha. Nie oszukujmy się. Czyli takie trzy podstawowe funkcje. To mierzenie fazy, czy ciągłość przewodów, ciągłość obwodu i najciekawsza funkcja to właśnie detektor przewodów w ścianie. Ja przyrząd polecam, jest świetny, opisują to nawet, że to jest najlepszy przyrząd do mierzenia w tym momencie i działa, powiedzmy, że działa dość dobrze. Trzeba się trochę pobawić z regulacją. No mi najbardziej chodziło właśnie o wykrywanie przewodów w ścianach. To drugi najlepszy przyrząd do wykrywania przewodów w ścianie po wiertarce, gdyż już wiercąc się w jeden przewód waliłem. A przewodów w ścianach ci u nas dostatek, więc trzeba się pobawić trochę z podustawianiem i po prostu, no nie wiem, sprawdzić, jak na przykład zamierzamy wiercić, czy sprawdzić, gdzie jest, sprawdzić, czy w ogóle obwód w ścianie nie jest przypadkiem przerwany. Udało mi się założyć, urządzenie polecam. O. Jest ciekawym przyrządem do pomiarów prądu. Coś się zwaliła ostrość w tym pięknym filmie. Urządzenie nie jest drogie, 20 parę złotych, mówię nawet 24, to nie jest złe. Sanko Electronics Fazer 777 Detector. Takie opakowanie przyszło w nim, niezbyt specjalne. No i samo urządzenie naprawdę się przydaje. Tutaj prosta instrukcja obsługi. Warto ją sobie zachować i ewentualnie z niej skorzystać. Nie wiem, co się stało, że strasznie mi się rozmył obraz.
Fazer 77 Detector. Fazer 77 Detector. No, w każdym bądź razie urządzenie naprawdę może być przydatne. Pozdrawiam i dziękuję.